Nieskromne pytanie, jak się bawicie? Podkręcamy tempo, kochani. I lecimy.
Moi drodzy, jak pojedliśmy chleba, no to może troszeczkę polejemy sobie wina, moi drodzy.
Ale pomożecie nam, kochani, uwaga, rączki do góry. Klaszczemy. I
Moi drodzy, wszyscy się panią zapraszamy do nas.
I
Moi drodzy, kto będzie współpracował, dostanie płytę. Dziękuję pani bardzo.
Tę piosenkę śpiewam wam, bo przez życie ciągle idę sam. Szczęścia mego szukać chcę, nie wiem, gdzie podziało ono się. Idę wśród zwyczajnych dni, na spotkanie lepszych w życiu chwil. Nie wiem, ile to już lat. Lej wino, lej, wypijmy za tych, co im w życiu bywa źle, za szczęście, które miało wiecznie trwać, a odeszło niczym po dziki wiatr. Lej wino, lej, lej wino, lej, zapomnę o swej trudnej doli złej. Niech upłynie mnie muzyki to i dźwięk, co z gitar wydobywa echem się. Lej wino, lej, lej wino, lej, wypijmy za tych, co im w życiu bywa źle, za szczęście, które miało wiecznie trwać, a odeszło niczym po dziki wiatr.